Siema widzowie, znowu się widzimy na Case Dropie, dzisiaj na bogato, zobaczcie, 630 zł. Pamiętajcie, żeby kliknąć w reflinka na dole albo wpisać kod OTEK15, dostajecie złoty 25 i 1,5% do ładowania. Tutaj doładowujecie pieniądze, możecie PaySafeCardem, Blikiem, przelewem bankowym zwykłym, PayPalem i jak doładujecie, dostajecie skarpetki eventowe, do których przejdziemy, pokażę wam, co z nich wypada. Zaśnieżone prezenty są chyba najlepsze. Zobaczcie, tutaj zawsze dodatkowe siano dostajecie z tego tak naprawdę, które możecie sobie ulepszyć czy sprzedać, otworzyć skrzynkę za to. I na stronie też są dla was darmowy giveaway, na przykład zobaczcie, teraz jest na 9,25, tylko musicie dodać swój awatar i dodać do niku CaseDrop.eu. Dobra, a my dzisiaj pootwieramy kilka świątecznych Mikołajów i później polecimy w worki Mikołaja, żeby się wam nie nudziło na odcineczku. Dobra, weźmiemy 5, otworzymy na start i zobaczymy, liczymy na jakiegoś Fever Dreama może w Star Treku, bo kosztuje 80 zł, czy ta MK fioletowa też dużo kosztuje. Dobra, mamy Hyper Beasta, zobaczymy, czy nam się zwróciło. Mamy, zobaczcie, 169 zł, a wydaliśmy 64. Nie, no to jeszcze 5 musimy otworzyć. Ja wam mówię, ta skrzynka jest zbugowana. To jest jakiś szok, naprawdę. Dobra, mamy tą MK, mamy Glocka i wyszliśmy znowu na plus. Zobaczcie, 150 zł. No to jest jakieś nienormalne. Drugi raz, no to <laughs> jeszcze raz to musimy otworzyć, no. Nic nie zrobimy innego. Liczymy na jakąś kostkę, żeby dało. Dobra, znowu mamy Hyper Beasta, 90 zł w dobrym stanie. Dobra, nie, teraz nie oddało. Zobaczcie, na trzy otwarcia po 5 skrzynek zabrało nam tylko raz. Jesteśmy na ogromnym plusie. Idziemy teraz na worki Mikołaja i zobaczymy, co z nich nam wypadnie. Liczymy tutaj oczywiście na jakąś kosę. Najlepiej jakiegoś Slaughtera, to żeby dało albo Lora, czy Tiger Tootha. Dobra, twórzmy sobie po jeden. Pojedynczo, otwierajmy. Zobaczymy, co nam wypadnie. No jest Hyper Beast, oby był w dobrym stanie, czy w jakimś Star Treku. Jest Star Treku, Battle Scarred, no ale niestety nie zwróciło. Dobra, jeszcze jedną otwórzmy. Zobaczymy, zobaczymy. Liczymy na kosę. Niech da Tiger Tootha i będziemy w domu. Mamy kosę, mamy kosę, widzowie, jest, jest, super. Zobaczcie. Kosa za 873 zł. Huntsman Knife, Slaughtera, Minimal Wear. Zobaczcie, ile kosztowała skrzynka. Zwróciło nam i ja nie mogę, nie wierzę normalnie. Dobra, teraz pójdziemy sobie na upgradera. Ulepszymy. Ulepszymy to, to i to. Weźmiemy, zrobimy kosę. Ja bym taką kosą, myślę, żebyśmy nie pogardzili, jakbyśmy pograli. Dobra, strzelmy to sobie. Nie no, na fast mode. Zobaczmy na fast mode. Odda czy nie odda? Ulepszono. Kolejną kosę nam dało. Nie no, to jest jakiś odcinek z największym chyba profitem. Z największym profitem. Dobra. Ulepszmy teraz skauta. Star Treku. Dobra.
Ulepszono, kolejny skin ulepszony, nie? Przecież jak my to posprzedajemy, to my będziemy chyba milionerami. Dobra, jedziemy. StatTrak Elite Build Minimal Wear. Kolejny skin ulepszony. Zobaczcie, jak to daje. Dobra, robimy kolejnego skina. Szybko. Kolejny ulepszony. Dobra, nie ma co, no lecimy na te skrzynki, przecież to dzisiaj to jakoś oddaje za mocno. Dobra, przejdziemy do tego świętego Mikołaja jeszcze, otworzymy ich trochę. 5, strzelimy, zobaczymy, może znowu nam odda jakieś 160 zł. Jakaś AWP Asimów, StatTrak by było pięknie. Oj, teraz może być lipka niestety. Tak, jesteśmy do tyłu, dobra, jeszcze raz. I znowu pójdziemy na upgradera, bo to, co dzisiaj daje, to jest jakiś szok. Niech daje Hyper Beasta. Mamy Hyper Beasta, super, Mortisa. Jesteśmy na plus, tak, 150 zł, zobaczcie, dobra. Przechodzimy do upgradera. Tutaj Messenger mi pika, nieważne, przejmujemy się tym. Dobra, na razie to ulepszamy wszystko. Weźmy to na jednego upgrade'a strzelmy, albo może zostawmy jeszcze to i to strzelimy sobie. Na razy 2 AWP Wildfire, Field Tested, zobaczmy, czy odda. Nie oddało, no niestety musiało się to kiedyś stać, ale mamy jeszcze to na AWP Asimów. Dobra, zobaczmy. No, niestety. O, coś się chyba tutaj popsuło nam. Teraz tak, zrobić tą kosę czy nie robić? A co? Na Crazy Modzie, zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. Nie wiadomo, co się dzieje. Kręci, kręci, zobaczymy, co wykręci. Nie ulepszono. O Boże, no nie. Dobra, zróbmy jeszcze jedną kosę, jedną sprzedamy, pójdziemy na worki Mikołaja. Tam pokręcimy jeszcze trochę, bo jak nam lotnie kolejny Huntsman, będziemy grubo na plusie dzisiaj. Nie ulepszono, dobra, nie, nie, nie. Coś tutaj się niestety podziało, że nam nie oddaje, pójdźmy to sprzedajmy. Sprzedamy to, na razie sprzedajemy, ok. Pójdziemy na worki Mikołaja, otwórzmy go. I liczymy na kolejną kosę, Tiger Tootha, Flip Knife'a może. Niech da, albo jakiegoś Lora. Będzie kosa, nie ma, jest P2000 Imperial, czy jakoś tak. Fire Elemental, dobra, pomyliło mi się. Dobra, sprzedajemy go. I otwieramy jeszcze. Zobaczymy, zobaczymy. Liczymy na koskę. Albo jakiegoś Akacza Asimu w Star Treku. No nie, Cyrexa mamy. Mamy Cyrexa, to będzie StatTrak pewnie 82 zł. 27. No widzowie, tutaj teraz kiepsko się zapodziało. Kiepsko, chyba wyczerpaliśmy swoje szczęście. Tutaj widziałem gdzieś taką fajną skrzynkę, co była kosa. W niej 10% na kosę. Tylko nie pamiętam, gdzie ona jest dokładnie. O, jest tutaj. 10% knife. Zobaczmy. Otworzymy sobie 3. Tak, stać nas? Nie stać nas. Dobra, to otworzymy dwie. I tutaj mamy na Walencję albo kosa. Zobaczymy, czy nam może jakąś kosę da. Zobaczymy. No niestety mamy dwie Walencje.
Kiepsko, kiepsko. Dobra, musimy przejść i sprzedać naszego bajoneta. Albo, wiecie co? Zupgrade'ujmy go. Upgrade'ujmy go po prostu. Ulepszmy go. Na razy półtorej. Myślę, że będzie to... Ja bym chciał jakiegoś karambita albo talon knife'a. Nie, karambita. Karambita byśmy wzięli. Dobra. Największy upgrade. I zobaczmy, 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 zobaczmy. Proszę, proszę, nie ulepszono. No cóż, dobra. Na tym zakończymy odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę, komentarz i subskrypcję. Klikać na dole w reflinka i albo wpisywać kod, dostajecie złoty 25,5% do doładowania. I możecie to wykorzystać na skarpetki, na śnieżne łopaty. I my się widzimy w kolejnym odcinku. Na razie.